Spider Solitaire to pasjans. Jest to układanka karciana, która z racji tego, że gra się w nią samemu, zwana jest także samotnikiem. Mamy tutaj do czynienia z prostą grą w karty. Proste zasady powodują, że gra może się podobać i może być grą rekreacyjną. Nie trzeba tutaj się spieszyć, ani też być mistrzem refleksu. Wystarczy trochę spostrzegawczości. Jakie są zasady gry? Zadaniem gracza jest ułożenie kart według kolejności malejącej od króla do asa. Kolejność jest następująca. Król, dama, walet, dziesiątka, dziewiątka, ósemka, siódemka, piątka, czwórka, trójka, dwójka. Na samym końcu as. Możemy przekładać karty z jednych grup na inne pod warunkiem, że zachowamy zgodną z powyższym wzorem kolejność. Możemy także przeciągać większą ilość kart za jednym zamachem, jeśli tylko przeciągana grupka będzie mieć wymaganą kolejność. Każdy ruch kosztuje nas 10 punktów. Jednak jeśli tylko uda nam się stworzyć grupkę, tą całą, wówczas zgarniemy całkiem sporą ilość punktów, która nam to wynagrodzi.